Bardzo serdecznie witamy Was na drugim koncercie chwały Wieczorze Uwielbienia, który organizujemy w Boże Ciało. Cieszymy się z każdej i z każdego z Was, ale powiedzmy sobie to na samym początku bardzo ważną rzecz. To nie jest koncert tylko. To przede wszystkim ma być modlitwa. Dlatego będziemy wszystko robili po to, żeby pokazać Wam Boga, zachęcić Was do tego, żeby wejść z Nim w relację. To wszystko, co my tutaj będziemy robili, to będzie pewna propozycja pokazania, jaki jest Bóg, co On o nas myśli, jaka jest recepta na zło w naszym życiu. Ale to tak jak jest z podprowadzeniem kogoś do źródła, można mu je pokazać, ale nie można się z niego, z niego napić za kogoś. Więc w czasie tego wieczoru uwielbienia będziemy chcieli podprowadzić Cię pod bardzo konkretne decyzje, aby oddać życie Bogu. Może po raz pierwszy, może po raz kolejny, nieważne. Jak mówi święty Ignacy Loyola, raz wybrawszy, ciągle wybierać muszę. Jeśli wybrałeś już Boga w swoim życiu, to dobrze, ale na pewno wydarzyły się różne sytuacje, które sprawiły, że w jakiś sposób oddaliłeś się od Niego. Dzisiaj Pan Bóg w czasie tej uroczystości pokazywał nam, jak bardzo chce być blisko nas. Szedł między nami, w naszych parafiach, w Najświętszym Sakramencie, żeby pokazać, że jest Bogiem bliskim, że chce nam błogosławić, że chce być integralną częścią naszego życia. Ten wieczór uwielbienia nie odbyłby się, gdyby nie nakład pracy wielu ludzi. Jak wiecie, na tym świecie nie ma nic za darmo, dlatego potrzebujemy jeszcze troszkę pieniążków, żeby uregulować wszystkie należności. Dlatego są tutaj na placu rozstawieni wolontariusze. Mają plakietki, mają puszki. Jeżeli kogoś z Was stać, jeżeli możecie wesprzeć nas swoimi ofiarami, każda złotówka się liczy. Będziemy Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni. Myślę, że możemy zaczynać. Tak jak jesteś, czy siedzisz, czy stoisz, przeżegnaj się. Zaproś Boga w Trójcy Świętej Jedynego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zobaczcie, taka prosta rzecz. Znak krzyża. Ale on sprawia, że to, co tutaj robimy już od tego momentu, nie jest zwykłym spotkaniem ludzi, bo Bóg jest zaproszony między nas. Każdy z nas na sobie uczynił znak krzyża. Pokazał, że należy do Ojca, do Syna i do Ducha Świętego. Taką prośbę mam do każdej, do każdego z was, do tych z przodu i do tych z tyłu za mną. Nigdy nie róbcie znaku krzyża byle jak. To jest ważna sprawa, bo to też jest świadectwo naszej wiary. Niech ten znak krzyża będzie na mnie wyraźny, że ja chcę należeć do Trójcy, że Bóg jest w moim życiu ważny, nie ma się czego wstydzić. Niech ten znak krzyża będzie robiony z szacunkiem, bo ten znak przypomina to, co zrobił Jezus dla nas. Kochani, gromadzimy się w niezwykłym roku, roku miłosierdzia Bożego. Trwa on już pół roku i mam pytanie do ciebie, bardzo konkretne. Czy czujesz to, że przeżywamy rok miłosierdzia?
Czy czujesz, że w twoim życiu dokonała się jakaś radykalna zmiana? Bo Pan Bóg na serio traktuje to, co się dzieje w liturgii, to, co ogłasza papież. Ale to nie jest dane księżom, to nie jest dane zakonnicom, zakonnikom, żeby się nad tym zastanawiali. To jest dane wszystkim ludziom. Za każdym razem, kiedy w Kościele obchodzimy rok jubileuszowy, a taki rok teraz obchodzimy, Bóg chce nam przypomnieć coś bardzo, bardzo ważnego. Skąd to się wzięło? Parę słów takiego wstępu. To, że przeżywamy rok jubileuszowy, to nie jest nic nowego. To jest praktyka znana jeszcze ze Starego Testamentu. Pamiętacie, Pan Bóg stwarzał świat przez sześć dni, siódmego dnia Pan Bóg odpoczął. Sześć dni ma człowiek pracować, siódmego dnia ma odpocząć. Żydzi, nasi starsi bracia w wierze, oni żyli według rytmu uświęcania czasu. Sześć dni pracujesz dla siebie, dla swojej rodziny, trudzisz się, ale ma być ten jeden, jedyny dzień, kiedy odpoczniesz. Kiedy dasz Panu Bogu czas, żeby działał. I nasza polska nazwa tego dnia jest bardzo adekwatna. Niedziela, to znaczy nie działać. To też nie znaczy, żeby cały dzień leżeć odłogiem i nic nie robić. Tylko chodzi o to, żeby nam przypomnieć, że ten siódmy dzień, a tak naprawdę pierwszy dzień, to jest dzień, w którym ja nie działam, żeby Pan Bóg mógł działać. Po to idę do kościoła, po to przychodzę na mszę świętą, żeby się oderwać od moich zajęć i skupić się na Nim. I Żydzi tak, tak liczyli czas. Sześć dni pracuję, siódmego dnia odpoczywam. Przejęliśmy to od nich. Więc ten dzień ma być początkiem czegoś nowego. Ma być takim nowym startem, co tydzień, danym nam od Pana Boga. Ale tak sobie myśleli Żydzi, odczytywali objawienie, które Pan Bóg im dał, że czasami trzeba Panu Bogu dać troszkę więcej czasu do działania, że ten jeden dzień co tydzień to jest za mało. Więc żyli w ten sposób. I Pan Bóg dał im takie prawo. Policzcie sobie siedem tygodni. Później policzcie sobie siedem tygodni lat. siedem razy siedem wychodzi czterdzieści dziewięć. I co pięćdziesiąt lat w Starym Testamencie był tak zwany rok jubileuszowy. I wtedy wszystkie długi były anulowane. Jeśli ktoś był niewolnikiem, stawał się wolny. Stąd my obchodzimy w Kościele lata jubileuszowe. To są lata wyjątkowej interwencji Pana Boga. I pierwszy taki rok po zmartwychwstaniu, wniebowstąpieniu, zesłaniu Ducha Świętego był dopiero w roku tysiąc trzysetnym. I wtedy wyobraźcie sobie, w czasach, kiedy nie było samochodów, kiedy nie było statków, kiedy nie było samolotów, ponad milion ludzi na piechotę czy konno przyjechało do Rzymu po co? Po to, żeby uzyskać łaskę odpustu zupełnego. I to samo daje nam Kościół teraz, w tym roku miłosierdzia. Papież Franciszek ogłosił go z racji pięćdziesiątej rocznicy zakończenia Soboru Watykańskiego drugiego. I chce nam przypomnieć bardzo ważną rzecz. Czym jest Boże miłosierdzie? Jak mówi Pan Jezus do, do świętej siostry Faustyny, że On jest całe miłosierdzie, że miłość to jest Jego najważniejszy przymiot.
To jest bardzo ważne, żebyśmy umieli odczytać ten znak czasu, który nam Bóg daje przez papieża Franciszka. On chce nam pokazać Boże miłosierdzie, bo żyjemy w czasach, niestety, w których coraz mniej jest rozumiane miłosierdzie. Coraz mniej ludzie rozumieją, co to znaczy przebaczenie sobie nawzajem. Więc przez swojego namiestnika, przez Ojca Świętego Bóg mówi: popatrzcie na miłosierdzie. Czy te pół roku tego jubileuszu miłosierdzia coś w twoim życiu zmieniło? Czy inaczej przeżywasz sakrament spowiedzi? Czy spowiadasz się szczerzej? Czy poznałeś, poznałaś Boga, który jest miłosierdziem? Czy być może patrzysz na Boga jako na sędziego, jakiegoś prokuratora, adwokata, który ma w głowie tylko jedno? Przestrzeganie przykazań, to jest najważniejsze. Nie, nie to jest najważniejsze. Wiara, która polega tylko na przestrzeganiu przykazań, to jest jak budowanie dach, domu od dachu. Najpierw ma być spotkanie z Bogiem. Najpierw chcę poznać tego, który te przykazania wymyślił i dlatego później ja chcę je, chcę je wypełniać. I ten wieczór uwielbienia, ta modlitwa, którą właśnie rozpoczęliśmy, ma też nam ku temu posłużyć, żebyśmy zobaczyli Boga, jaki On jest naprawdę, co On myśli o nas. Bóg jest w tobie zakochany. Bóg chce twojego dobra zawsze. Bóg chce twojego szczęścia. Bóg za ciebie umarł na krzyżu. Gdyby trzeba było zrobić to jeszcze raz, znowu by poszedł. Gdybyś był jedynym człowiekiem na świecie, i tak by poszedł na krzyż. To jest Boże miłosierdzie, to jest Jego dobroć. On nigdy nie zrezygnuje z ciebie. Ale żeby Go poznać, trzeba dać coś z siebie. Trzeba włożyć wysiłek poznawania Pana Boga. Cieszę się, że tutaj jesteś, bo mogłeś ten wieczór, mogłaś ten wieczór spędzić inaczej. Może na jakimś grillu, może na jakimś spotkaniu. A wybrałeś to. Przyszedłeś, przyszłaś, żeby się pomodlić. Już teraz Ci za to dziękuję. Pan Bóg Ci za to wynagrodzi. Bądź otwarty na to, co On chce Ci dać. I żeby to spotkanie było poprowadzone tak, jak On sobie tego zaplanował, to będziemy prosili o Ducha Świętego. Więc proszę Cię, nie siedź tylko tutaj. Módl się. Módl się tekstami, módl się śpiewem, módl się razem z zespołem. Niech Duch Święty Cię przeniknie, daj się prowadzić. Nie zakładaj tego, co będzie, jak będzie. Pan Bóg potrafi wykorzystywać wszystkie sytuacje. Ważne, żeby z mojej strony była chociaż minimalna chęć. Ty już pokazałeś, że chcesz. Daj się Panu Bogu dzisiaj prowadzić. Pierwszy fragment, w którym jest mowa o Duchu Świętym w Piśmie Świętym, to jest moment stworzenia. Autor Księgi Rodzaju zapisał, że Duch Boży unosił się nad bezmiarem wód, unosił się nad chaosem i Duch Święty zaczął to wszystko porządkować. Duch Święty nadał temu kształty. Więc Duch Święty ma moc uporządkować to wszystko, co jest we mnie chaosem, to, z czym sobie nie radzę, to, co mnie przerasta.
Więc pomyśl teraz, co jest chaosem w tobie, w twoich relacjach, w twoim domu, ze znajomymi, z chłopakiem, z dziewczyną, z mężem, z żoną, w sąsiedztwie. Oddaj mu ten chaos, bo on się nad tym wszystkim unosi, ale nie wejdzie na siłę, bo czeka na twoje zaproszenie, na twoją decyzję. Pozwól, żeby on przyszedł i zaczął działać. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, natchnij nas, przeniknij nas, dotykaj każdej i każdego z nas tutaj obecnych. Niech się na nas objawi Twoje działanie, niech się na nas objawi Twoja chwała. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, przyjdź i poprowadź nas.
I słaby dziś, niech przyjdzie do źródła, w wodzie życia zanurzy się ból i cierpienie. Niech odpłyną w dal, w morzu miłości, serca uleczy Pan. Panie Jezu, Panie Jezu, Duchu Święty, Duchu Święty,
Każdy spragniony i słaby dziś, niech przyjdzie do źródła, w wodzie życia zanurzy się ból i cierpienie. Niech odpłyną w dal, w morzu miłości, serca uleczy Pan. Panie Jezu, Panie Jezu, Duchu Święty, Duchu Święty, Pewnego razu do Pana przyszedł człowiek, który wstydził się spotykać z nim. Miał na imię Nikodem. Był faryzeuszem, miał pozycję, był kimś. Ludzie go szanowali, ludzie go podziwiali. I nagle w tym uporządkowanym świecie judaizmu, Starego Przymierza, pojawia się ktoś nowy. Pojawia się nauczyciel z Nazaretu. Zaczyna fascynować. Robi rzeczy, których nie robił nikt wcześniej, a przynajmniej od czasów proroków. Ludzie zaczynają zadawać sobie pytania, kim on jest, co on robi, po co przyszedł. Nikodem, przychodząc do Jezusa w nocy, wiele ryzykował. Gdyby ktoś go zobaczył, straciłby reputację, po ludzku by stracił wszystko. Ale przychodzi święty Jan, zapisał przepiękną rozmowę Jezusa z Nikodemem. I w czasie tej rozmowy Jezus mówi mu między innymi takie zdanie. Ewangelia Jana, rozdział trzeci, werset szesnasty. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Po to przyszedł Pan Jezus, żebyśmy zrozumieli, czym jest Boża miłość. Ludzie żyjący w czasach Starego Testamentu myśleli, że sprawiedliwość, doskonałość polega na wypełnianiu prawa. Jezus przychodzi i przypomina im prawo, które zostało nadane w Starym Testamencie, bo popełniamy wielki błąd, jeśli przeciwstawiamy Boga Starego Testamentu jako takiego sędziego sprawiedliwego i mówimy, że nie był miłosierny. Nie. W Bogu miłosierdzie i sprawiedliwość przenika się. Już w, czasie, w czasach Starego Testamentu Bóg mówił o tym, jak bardzo kocha ludzi, między innymi przez proroków. I u proroka Izajasza są takie słowa: choćby matka zapomniała o swoim dziecku, ja o tobie nie zapomnę. Ja to mówiłem już kilka razy, nie pamiętam, może w tamtym roku też wam o tym mówiłem, ale zawsze ten fragment kojarzy mi się z bardzo konkretnym wydarzeniem. Kiedy będąc klerykiem chodziłem do dziecięcego szpitala klinicznego w Lublinie. Był tam mały chłopczyk chory na wodogłowie, urodził się niedawno. Przychodziłem, udzielałem komunii jego mamie, chodziliśmy z kolegami po oddziałach. Takie było nasze zadanie. I zdarzyło się tak, że parę tygodni nie mogłem być. Przychodzę i pytam, gdzie jest mama tego chłopczyka? I wtedy siostry, siostra mówi, proszę księdza, nie ma jej. Zostawiła go.
Przez to, że był chory, zostawiła go, już nie przychodzi. I wtedy przypominam sobie ten fragment z proroka. Choćby niewiasta zapomniała o swoim dziecięciu, ja nie zapomnę o tobie, mówi Bóg. Mamy, które tutaj są, chyba czujecie, co to znaczy, jaka to jest miłość. Co by wasze dziecko nie zrobiło, choćby wyrządziło innym największą krzywdę, ty i tak będziesz je kochać, bo to jest twoje dziecko. A Bóg mówi, nawet gdyby matka tak zakochana w swoim dziecku zapomniała o swoim dziecku, to Bóg nie zapomni o tobie. To jest Boża miłość. I często myślimy, że musimy na tę miłość jakoś zasłużyć. Nie. Dzisiaj nie mówię ci, kochaj Pana Boga. Dzisiaj ci mówię, pozwól się Bogu kochać. Daj Mu, żeby cię przeniknął swoją miłością. Przez te, przez te piosenki, przez te słowa, które będą teraz płynęły tutaj, z tego miejsca. Skup się na tym, żeby doświadczyć Bożej miłości. Proś Go po prostu, przyjdź Boże, żebym się poczuł kochany, żebym się poczuła kochana. Bez względu na to, ile masz lat, jaka jest historia twojego życia. Bóg kochał, kocha i będzie cię kochał zawsze bezwarunkowo, bo Jego miłość jest większa od tego, co ty o sobie myślisz. Jego miłość jest większa od twoich grzechów. Daj się Bogu kochać. Po prostu.
Aż z ponad mórz i szczytów gór Twa miłość spływa na mnie w dół, a ja otwieram serce me, niech miłość Twa uwolni mnie. Szczęśliwa jestem w prawdzie Twej, do Ciebie wznoszę ręce me. Chcę zawsze śpiewać o miłości Twojej, Panie. O miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. Aż o miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. Aż ponad mórz i szczytów gór Twa miłość spływa na mnie w dół, a ja otwieram serce me, niech miłość Twa uwolni mnie. Szczęśliwa jestem w prawdzie Twej, do Ciebie wznoszę ręce me. Chcę zawsze śpiewać o miłości Twojej, Panie. O miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać, chcę o miłości Twej zawsze śpiewać.
O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. Dotknij mnie swym wiatrem, czułością Twoich rąk. Otaczaj mnie swym blaskiem, niechaj w imię Twe znów narodzę się. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. Śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu, Jego miłość przetrwa wiecznie. On dobry jest, On jest Panem mym, Jego miłość przetrwa wiecznie. Wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos. Śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu, Jego miłość przetrwa wiecznie. Za życie, które daje nam, Jego miłość przetrwa wiecznie. Wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest Z nami na zawsze. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest z nami, na zawsze, na zawsze, na zawsze. Śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu, Jego miłość przetrwa wiecznie. Za życie, które daje nam, Jego miłość przetrwa wiecznie. Wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest z nami, na zawsze. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest z nami, na zawsze, na zawsze, na zawsze. Od rana aż po nocy kres, Jego miłość przetrwa wiecznie. Opieką swą otacza nas, Jego miłość przetrwa wiecznie. Wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos, wznieś głos. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest z nami, na zawsze. Na zawsze Bóg jest wierny, na zawsze mocny jest. Na zawsze Bóg jest z nami, na zawsze, na zawsze, na zawsze.